Pewnie niektórzy zastanawiacie się, co to jest za domek. Otóż, jeśli chodzi o punkt wyjścia, jest to domek Pszczółka siedem na pięć, jeden z naszych bestsellerów. Natomiast, by sprostać wymaganiom estetycznym naszej klientki, został on powiększony o urokliwy ganek z przodu oraz ten taras, gdzie zamiast robić tak jak większość domków, naszych domków, dom z zadaszonym tarasem, poszliśmy w kierunku takiego lekkiego włoskiego stylu i postawiliśmy delikatną pergolę. Witajcie na naszej kolejnej realizacji. Jak widzicie, jest to dom dość nietypowy. Na pewno za wiele takich w internecie nie znajdziecie. Jest to efekt długiej twórczej współpracy z klientem. Jak za chwilę zobaczycie, zrealizowaliśmy tutaj dużo pomysłów bardzo indywidualnych, przez co osiągnęliśmy ciekawy efekt estetyczny. Zapraszamy do środka. Uwagę, jak tutaj sami zwrócicie, przykuwają schody, które też wykonaliśmy od A do Z. Są co najmniej ciekawe, dokładnie według pomysłu klienta. Tutaj mamy aneks kuchenny z naprawdę świetnym oknem, które pozwala rozkoszować się zielenią na działce. Jesteśmy w miejscu, w którym jest naprawdę cisza i spokój. Jak widzicie, dobrane wszystko jest kolorystycznie, nawet wiatrak jest drewniany. Drzwi nawiązują do wiejskiego klimatu. Ogólnie wszystko łączy się w bardzo ciekawą całość. To, co oferujemy w standardzie, to dołożenie wszelkich starań, żeby efekt końcowy był jak najlepszy, zgodnie z oczekiwaniami klienta. I jak widzicie tutaj, określenie ceny pod klucz w realizacji artystycznego dzieła jest po prostu niemożliwe. My wiemy, że możemy, tylko razem musimy ustalić, co chcemy zrobić. Jak widzicie, zmieściło się w niej wszystko i, do, i dokładnie jest w takiej samej konwencji i stylu jak reszta domu. Mamy wszystko, co potrzebne, z akcentami bieli, szarości i drewna. Jeśli dbasz o szczegóły i chcesz mieć coś według swojego pomysłu, zapraszamy. Obejrzeliśmy już dół, teraz chciałbym Was zaprosić na górę. Tutaj też, jak we wszystkich naszych małych domkach, widzicie, jak ważne znaczenie mają schody dopasowane do kształtu środka, tak aby wygodnie wejść, a z drugiej strony nie zająć za dużo miejsca. Tutaj w ogóle zrealizowaliśmy koncepcję z trójkątnymi oknami, która, tak jak widzieliście z zewnątrz, daje bardzo ciekawy efekt.
I dzięki temu, będąc w środku, pokaż tutaj Dominik z tego punktu, możemy patrzeć właściwie w trzy strony świata, a cała góra jest bardzo dobrze doświetlona. Jak widzicie, mamy tu jeszcze kilka rzeczy do dokończenia, natomiast klientka czeka na drzwi, w związku z tym wrócimy tutaj w terminie późniejszym.